T V Podkarpacie kropka P L.
W dwa tysiące siedemnastym roku miasto przeznaczyło na inwestycje drogowe blisko pięć i pół miliona złotych, z czego na pięć dzielnic przeznaczono dwa miliony dwieście tysięcy złotych, czyli po czterysta czterdzieści tysięcy złotych. Natomiast na wójtostwo i na ulicę Sadową, Cegielnianą i Księdza Gorazdowskiego sześćset tysięcy złotych. Są to niewykorzystane środki z niezrealizowanej inwestycji powiatowej na ulicy Traugutta. dwa miliony złotych, z czego pięćdziesiąt procent, trochę mniej niż pięćdziesiąt procent, to są środki wojewody na ulicę Kochanowskiego i Prokura Ketlinga. sto trzydzieści tysięcy złotych na dokumentację projektową Łany, łącznik do obwodnicy. czterysta dwadzieścia tysięcy na ulicy Batorego, Kenara i Modrzewiową. To jest po pięćdziesiąt tysięcy z budżetu obywatelskiego te ulice otrzymały i po dziewięćdziesiąt tysięcy środków własnych, czyli każda z tych ulic, która weszła w budżet obywatelski, otrzymała w sumie sto czterdzieści tysięcy złotych, dziewięćdziesiąt ze środków naszych i pięćdziesiąt tysięcy w ramach budżetu obywatelskiego. Jeszcze zaznaczam, że na remonty ulic poszerzeniowym ponad milion trzysta tysięcy złotych. Takich środków w historii miasta Sanoka na ulicę, i to nie chodzi o ulicę w centrum miasta, rynki jeden czy drugi i dochodzące ulice, tylko rzeczywiście po dzielnicach takich środków nigdy w historii miasta nie było.
T V Podkarpacie kropka P L.